Robi się bezmyślnie.
Sądząc po frekwencji i pogoda dopisała, i wakacje się rozpoczęły, ale myślę, że dla dzisiejszego wydarzenia nie do końca jest to ważne, dlatego że wystawa będzie bardzo długo trwała, a spotykamy się właśnie na wystawie związanej z przemieszczaniem się, czyli dalej, wyżej, szybciej. No i myślę, że wielu by zainteresowało, czego ona tak naprawdę dotyczy. No czego dotyczy? Tego, czym żyjemy na co dzień od 100 lat co najmniej, czyli przemieszczaniem się i w czasie, i w pewnym sensie w przestrzeni. Wystawę zaproponował, opiekował się artystami pan Marcin Pawlukiewicz. I witamy artystów, fotografików, którzy w tej wystawie uczestniczą. Zapraszam tutaj, zapraszam również pana Marcina.
Mojego kolegi.
Na pewno pan Marcin więcej wie niż ja, w związku z tym to jemu na początek oddam mikrofon.
Witam Państwa serdecznie. Tutaj nie ma jeszcze jednego autora zdjęć, który gdzieś zniknął.
Bo prezentacja.
A, robi prezentację, ale zaraz go poszukam, też przyjdzie, będzie można go zapytać. Dobrze. No, chcieliśmy pokazać troszeczkę te piękne obiekty, jakimi są i samoloty, i samochody, i pociągi, ponieważ często patrzymy na nie z perspektywy utylitarnej dosyć, czyli użytkujemy je i one po prostu są, ale jak się tak przyjrzeć trochę bardziej, są to cuda techniki, takiej ludzkiej myśli też, która ten świat pcha w taki czy inny sposób do przodu i to są piękne, po prostu zwyczajnie obiekty. Więc trochę tak zatrzymując te obiekty właśnie w kadrze, chcieliśmy tutaj pokazać dla Państwa, że może czasem warto też się za nami zatrzymać i spojrzeć na świat trochę głębiej. Pan Piotr Wróblewski też może coś powie, a ja powiem jako kolejnego autora.
Moje zdjęcia akurat tutaj na tej wystawie to są zdjęcia takie sensu stricte lotnicze, bo to jest jakby moja pasja fotograficzna. Oczywiście fotografem jestem jakby wszelakim, nie zajmuję się tylko fotografią lotniczą, natomiast to jest taka odskocznia dla mnie, tak taki zwyczajny Fotografii. No i też nie ukrywam, to trochę taka fotografia emerytalna, bo szczególnie te sesje, które tutaj widzieliście, wykonywane w samoloty myśliwskim w powietrzu, czyli rzadko. No, nie da się ukryć, że ludzi, którzy by chcieli fotografować takie rzeczy, są setki, jak nie tysiące, natomiast miejsc na takiej ramki jest kilka. Co mnie bardzo jakby też nobilituje i cieszy, że jestem jednym z fotografów, który dosyć regularnie te sesje lata. No, co mogę więcej powiedzieć o tego typu zdjęciach? Tak jak tutaj nasz mecenas tej... Tak, to jest zdjęcie. Tak jak mecenas tutaj naszej tej wystawy przede mną powiedział, moim celem jest też pokazanie pewnego rodzaju piękna tych maszyn. Oczywiście są to maszyny, że tak powiem, kolokwialnie zabójcze, bo to jest jednak lotnictwo wojskowe, lotnictwo bardzo często myśliwskie, czyli sprzęt na co dzień służący do tego, do czego służy. Natomiast też do obrony, tak. W przypadku NATO mam nadzieję, że do obrony. Natomiast to też jest tak, że to są też święte statki powietrzne i pokazanie ich tej formacji w locie, pokazanie jakiejś tam dynamiki, momentu startu, też oddaje to ten efekt. Ja lubię właśnie w fotografii, żeby się coś działo i te jakby statki powietrzne, te samoloty są taką kwintesencją mocy, siły, dynamiki. Te zdjęcie gdzieś tutaj, które jest takie właśnie z tą tak zwanymi diametrami Macha, czyli tym takim ogonem ognia za startującym myśliwcem, no to jest właśnie moim zdaniem taka kwintesencja tej potęgi tych maszyn.
Dzień dobry, ja nazywam się Rafał Ganowski i specjalizuję się w fotografii kolei.
Wystawa zupełnie niepolityczna, choć raz. Nie no, może przesadzam, że choć raz, ale przydałoby się.
Swoją pasję fotograficzną z koleją związaną rozpocząłem w 2019 roku i w zasadzie od tego momentu jakoś pociągi są takim jednym z główniejszych moich tematów. Zebrałem tutaj zdjęcia, które przede wszystkim pokazują dynamikę w tej fotografii kolejowej. Zdjęcia wykonuję zarówno małymi dronami, jak i większymi. Natomiast głównie staram się brać ze sobą takie drony konsumenckie, które po prostu można szybko do bagażnika schować i pojechać na taką sesję. I w zasadzie chyba to wszystko i później będziemy rozmawiać na Q&A, więc jak będą jakieś pytania, to zapraszam.
Mateusz Putra. Moje fotografie to motoryzacyjne, są samochody i zdjęcia są typowo hobbystyczne. Jest to moja pasja.
No, z tej rodziny Putrów może tego Putra?
I te sesje wykonuję w różnych miejscach w Białymstoku. Są to samochody sportowe lub klasyczne. Staram się je pokazać w różnych ciekawych miejscach. Część z tych zdjęć jest zrobiona telefonem komórkowym, także można tutaj zobaczyć, że nawet nie trzeba mieć jakiegoś specjalnego sprzętu, żeby złapać ciekawy kadr i pokazać świat motoryzacji w trochę inny sposób. No i chyba tyle.
Ja miałabym oczywiście sporo pytań do panów. Mam nadzieję, że na spotkaniu takie pytania też padną, o których ja myślę. Organizatorowi tak nie do końca wypada zadawać szczegółowe pytania, ale powiem tylko tak. Kiedyś miałam znajomą, którego synek jako maleńki jeździł z babcią wszystkimi białostockimi trasami autobusowymi i wszystkim nam się wydawało, że zrodzi się z tego pasja. Nie, został programistą. Ciekawa <laughs> jestem, czym się Państwo, panowie na co dzień zajmujecie, skoro zajmujecie się taką pasją, która nie za każdemu jest dostępna z różnych powodów. Myśliwce, szybkie pociągi, różne samochody, które są szczególnymi rzeczywiście obiektami, więc może to na spotkanie, na które bardzo serdecznie zapraszam. A teraz zapraszamy do zwiedzania wystawy.
To spotkanie to kiedy ma być teraz?
Chyba tak. Wydaje mi się, że o 19 pewnie w Farmie.
Jeżeli prezentować się przy tym, spotkanie będzie o godzinie.